Tak.
To jest śmieszna historia.
Pisałem tym długopisem później maturę.
Zdałeś?
Zdałem.
A masz go do dziś?
Mam.
No i to jest co?
Jak już będę umierał, to go wystawię na WOŚP.
Piotrku, do Radiohead i do Rainbows in Rainbows jeszcze sobie wrócimy, ale na początek chciałbym się skupić na postaci Patricka The Pana. I jesteś moim ósmym gościem już, ale jakby przyznam, że miałem kłopot, przygotowując się do tego wywiadu, bo wiesz, nie lubię charakteryzować danego artysty przez pryzmat współprac, które on ma. Ale u ciebie no, jest to jakby dosyć trudne, no bo jakby czołówka tych współprac, no to są najpopularniejsi artyści w Polsce, więc to nie ma co się też oszukiwać i to też nie jest w żaden sposób ujma. Aczkolwiek zacząłem sobie sięgać coraz głębiej do twojej muzyki w momencie, kiedy się umówiliśmy. Spacerowałem sobie z pieskami, które tam możesz zobaczyć na zdjęciach, nad Wisłą i to jest taki fantastyczny czas, żeby sobie posłuchać muzyki u mnie. I trafiłem na album, który się nazywa Something of an End. I tam miałem kilka takich momentów, że kawałek włączyłem od początku. Chyba najbardziej mi podszedł kawałek Man Behind the Sun, tak się nazywa? Chciałbym, żebyś mi opowiedział o jakby początkach, o zrobieniu tego albumu, bo to jest album mega wartościowy, moim zdaniem, jak go sobie posłuchałem. I chciałbym, żebyś troszeczkę przybliżył nam postać Patricka The Pana i tego albumu.
Zabawne, bo nie rozmawiałem dawno o tej płycie z nikim. W sensie ta płyta już ma 13 lat, więc to jest moja płyta debiutancka. No wiesz, to jest taka historia, że ja po prostu już od bardzo dawna, typu w liceum, czułem, że ja chcę się zajmować muzyką i że chcę ją nie tylko tworzyć, ale też sam ją robić, w sensie nagrywać, produkować. Ale kiedy masz takie marzenie mając 16 lat, to jeszcze potrzebujesz trochę czasu, doświadczenia i pieniędzy, żeby zrealizować to. Więc ta płyta jest jakby w takim grande finale tego licealnego marzenia i pamiętam bardzo dobrze, kiedy ją nagrałem, a nagrałem ją utraciwszy pracę. Pracowałem w skate shopie w Krakowie, bo jestem starym skate'em.
I po prostu nasz sklep zbankrutował i nagle się obudziłem typu we wrześniu 2012, że w sumie mam trochę czasu, mam trochę oszczędności i w sumie mam cały ten sprzęt, który potrzebuję, tak mi się wydaje, żeby zrealizować te marzenie, więc może by teraz. Więc zamknąłem się, w sensie zamknąłem, no po prostu siedziałem w domu i nie szukałem pracy, czy po prostu nigdzie nie chodziłem na te 3 miesiące. I do końca roku 2012 po prostu dzień w dzień siedziałem i nagrywałem tę swoją płytę. Bardzo często tak naprawdę albo rozwijając pomysły, które już od dawna miałem w głowie, ale też dużo jakby tworząc i nagrywając na bieżąco, wymyślając te piosenki właśnie w tym okresie. No i skończyłem 20 chyba 8 grudnia, 29 wypuściłem to do sieci, niewiele się zastanawiając i no i tak się narodziłem.
I siadło.
I siadło.
A powiedz mi, czy z twoim pseudonimem artystycznym Patrick The Pan, czy to jest związane z tą płytą ogólnie, z tym początkiem, czy...
Nie, to pomysł na tę nazwę zrodził się też w liceum, więc to jest... Ja przyznam szczerze, że nie lubię tej nazwy.
Okej, no ale już została.
<laughs> Została, ale generalnie nie przepadam za nią, bo jest, jakby już się z nią trochę nie utożsamiam. To jest takie właśnie, takie echo tego młodego mnie sprzed, no z liceum, gdzie wtedy sobie wymyśliłem, że tak się będę nazywał. To jest związane z jakąś historią. Dostałem jakiś długopis od taty, który kupił go od ukraińskiej studentki, która chodziła po domach i sprzedawała, zbierając na studia. To jest, pamiętam to. I ja po prostu wtedy tak dla hecy nazwałem go Patryk. Później rejestrując stronę internetową zrobiłem literówkę, bo pen to się pisze przez E, a nie A.
No.
I uznałem, że to będzie śmieszna historia do wywiadów. No i jak...
No i zajebiście widzisz, i 15 lat później, 15, 10 lat, no 13, 15, jakoś tak, nie?
No.
Siedzisz sobie tutaj za mną i opowiadasz historię o ukraińskiej sprzedażce, sprzedawaczce długopisów.
Tak.
To jest śmieszna historia.
Pisałem tym długopisem później maturę.
Zdałeś?
Zdałem.
A masz go do dziś?
Mam.
No i to jest co?
Jak już będę umierał, to go wystawię na WOŚP. Jak będzie WOŚP.
No ciekawe, w sumie nie, no dobra, może ten, coś weselszego, aczkolwiek weselszego. Właśnie twoja muzyka jest melancholijna. Nawet w samej tej takiej, Boże, w tym mailu, o który cię poprosiłem, żebyś wysłał, jak się przedstawiasz, czy przynajmniej tak medialnie, też tam wspomniane jest o melancholii. No i też ta melancholia się przewija bardzo mocno przez twoją muzykę. Chyba coraz bardziej, prawda? Czy nie?
Nie, ja z melancholią myślę, że mam taki, może nie love-hate relationship, ale w sensie Jest to na pewno jakiś fundamentalny element mnie, niezależnie od tego, jak się czuję w życiu, czy jest mi dobrze, czy źle, czy jestem szczęśliwy, czy nie, to ta melancholia zawsze gdzieś w jakiś sposób mnie wypełnia, ale też zawsze w jakiś sposób mnie porusza, że nawet jeśli mam wspaniały dzień i świetne samopoczucie, nie widzę nic złego w tym, żeby sięgnąć po jakiś melancholijny film, czy płytę, czy coś. Ja po prostu czerpię jakąś przyjemność z tego stanu i jest to na pewno jakiś główny budulec mojej osobowości.
Ja ciebie doskonale rozumiem, bo jakby moją ulubioną porą roku zdecydowanie jest jesień i sięgam wtedy też do tej płyty, o której też nawet sobie wspomnieliśmy, ona wczoraj się tutaj znalazła, ale ja w końcu ją schowałem, bo mi nie pasowała, bo zbyt ostra ta barwa była. Mówię o Gramatiku, Światło Miasta.
Oj, piękna płyta.
Tak, i po prostu tylko dokończę ci myśl, że dla mnie to jest cudowny moment, kiedy liście się stają brązowe i ja sobie włączam to i idę chodnikiem i czuć już tę jesień.
To jest to. To jest totalnie jesienna płyta. Pochwalę ci się, że mam oryginalną wersję na CD, ale właśnie z roku, kiedy to powstało, w sensie 97.
Okej, pierwsze jakieś wydanie, tak? No jakoś tak.
Tak, wydaje mi się, że to jest w ogóle parę dobrych stów dzisiaj warte.
No, możliwe.
Co prawda zrobili reedycję kiedyś tam później, ale...
Czy reedycji jest kilka ogólnie?
Ale mam ten jakby to pierwsze tłoczenie.
Wspaniałe. Uczucie. Też mam kilka i wiem, z czym to się je. Piotrku, dobrze. Jest takie określenie, ono nasycone jest troszeczkę taką biesiadą, że tak powiem, i pewnie go nie lubisz, jak mogę się domyślić, myślę, że artyści go nie lubię. To jest określenie człowiek orkiestra. Ale kurczę, jak znajduję, wiesz, to co powiedziałem, self-made man, prawda? To jest to, co ty mi napisałeś tak naprawdę. I ten termin, myślę, jest oczywiście czymś w miarę tożsamym, ale tutaj bliższy sercu jest dla mnie człowiek orkiestra. I to pod każdym pozytywnym znaczeniem tego terminu, bo ty robisz wszystko w zasadzie w tych kawałkach, nie? Czy od początku tak było, że jakby to nie chcesz nic nikomu dawać, wszystko chcesz zrobić sam w tym kawałku? O wszystko chcesz zadbać? Jesteś reżyserem w pełni, wykonawcą i tak dalej?
Wiesz co, tak było na początku, że miałem jakieś duże opory przed oddawaniem rzeczy innym. To wynikało na pewno trochę ze strachu, trochę może z jakiegoś wstydu, trochę też z braku możliwości finansowych, żeby to zrobić. Na pewno też to wynika z tego, że jestem jedynakiem, więc jestem trochę przyzwyczajony do tego działania samemu. Natomiast ja już jakby trochę się z tego wyleczyłem. W sensie dalej dużo rzeczy robię sam i jakby jest to jakiś taki moje modus operandi, ale nie mam problemu z tym, żeby Nie mam problemu, żeby sobie powiedzieć, jest ktoś, kto zrobi to lepiej ode mnie i na pewno da finalnie lepszy efekt, więc tak zróbmy.
Okej.
Więc w tym moim świecie są ludzie. Jakby jak tam zajrzysz sobie do kredytów, to tam są ludzie.
Nie, no tak, oczywiście, ja, jak wiesz, ja to prześledziłem, aczkolwiek wydaje mi się, że masz coś takiego, że takie mam wrażenie, że nawet jeśli to są podwykonawcy, nazwijmy ich tak tutaj roboczo bardzo mocno, to myślę, że dalej jesteś to ty, prawda?
Oczywiście. No, nie wiem, myślę, że to jest po prostu suma wszystkiego, co właśnie ci powiedziałem i że to sprawia, że ja, wiesz, ja też wręcz odpoczywam.
Aha.
Ja lubię być w ogóle sam ze sobą. Ja mogę godzinami, dniami siedzieć sam ze sobą i ja totalnie odpoczywam we własnym towarzystwie. I kiedy pracuję nad muzyką, to jest wręcz taka medytacyjna dla mnie praca, która mnie uspokaja i relaksuje. Więc wydaje mi się, że stąd to wynika, że dla mnie po prostu ta praca samemu i to dziubanie, siedzenie właśnie całymi dniami w studiu i szukanie, dubanie, to jest dla mnie bardzo relaksujące. Ja się wtedy jakoś kalibruję, więc to może stąd też wynikać.
Mhm. W takim razie chciałbym wrócić troszeczkę do tych współprac i zapytać cię o nie, jak one się rozwijały, może te, które, nie wiem, są dla ciebie najważniejsze, z których jesteś najbardziej zadowolony. Mógłbyś mi coś powiedzieć na ten temat więcej?
Jasne. No, mam dużo współprac o bardzo różnym charakterze. No, na pewno jako najważniejszą chyba współpracę w moim życiu to należy wspomnieć współpracę z Dawidem Podsiadło, z którym koncertuję na co dzień.
Mhm.
W sensie jestem w jego zespole koncertowym. Nie wiem dokładnie, co chcesz wiedzieć, w sensie jak to się zaczęło.
Tak,
To jest śmieszna historia, bo należy na pewno cofnąć się też wiele lat wstecz właśnie do wydania tej płyty, o której rozmawialiśmy już na początku. Ja tę płytę wydałem sam i sprzedawałem ją sam i kupowało się ode mnie na takiej zasadzie, że pisałeś do mnie, uzupełniałeś taki bardzo prosty formularz na stronie patrickthepan przez a@pl, znaczy .pl i ja po prostu odsyłałem ci dane do przelewu i ty mi odsyłałeś dane do wysyłki i ja ci wysłałem płytę po prostu pocztą.
Okej.
I któregoś dnia właśnie Dawid Podsiadło z Dąbrowy Górniczej zamówił tę płytę i on już wtedy był po jakimś tam pierwszy, po singlu, po programie, który wygrał, więc już zaczynał być popularny. Ja już kojarzyłem gościa i tak zaczęliśmy sobie pisać, ej, czy ty to ty? A napisał, że tak, że w ogóle świetna płyta, bardzo mu się podoba i żeby jakby poznajmy się, jakby od razu coś takiego mailowo zażarło między nami.
I później się spotkaliśmy, okazało się, że super, że się bardzo polubiliśmy i po prostu to powstała jakaś taka relacja, jakaś taka przyjaźń, która się przez następne lata rozwijała. No i któregoś dnia po prostu siedząc u niego w domu, późno w nocy, trochę pół żartem, pół serio, po paru głębszych zadałem pytanie, czy nie szuka gitarzysty, bo akurat mówi, że formuje nowy zespół i nagle okazało się, że to było odpowiednie pytanie zadane w odpowiednim czasie i w odpowiedniej chwili i odpowiedniej osobie. No i dzisiaj jakby jesteśmy już chyba siódmy rok razem współpracujemy. Więc to jest na przykład, w sensie duże rzeczy powstają z bardzo małych, czasami bardzo przypadkowych sytuacji i to jest piękne, że coś taką metodą właśnie kuli śniegowej potrafi się rozwinąć.
Ja tutaj już kilka razy z kilkoma osobami o tym rozmawiałem, bo ja nie wierzę w przypadki i właśnie myślę, że te piękne momenty, piękne historie są właśnie utkane z takich naszych małych decyzji.
Oczywiście.
I to jest wspaniałe, że tak naprawdę każda, wiesz, każda najmniejsza decyzja w naszym życiu może zaważyć o czymś bardzo, bardzo dużym w przyszłości, nie? Ten efekt motyla czy właśnie kula śnieżna, porównań tutaj jest dosyć sporo. Dobrze. Jeśli chodzi o gry, grę, koncerty.
<laughs> O grach też możemy pogadać, bo jestem graczem, no ale mów, dawaj.
Tutaj akurat bym się bardziej chciał skupić na... A w co grasz?
Teraz w nic. Ale wczoraj wyszła Mafia 3.
No to... Tak?
Kolejna część Mafii.
No to w Mafię grałem kiedyś.
3 albo 4?
No, Mafia świetna gra.
Kolejna część Mafii. Jestem ciekaw.
No, a na czym? Na PC grasz?
Na PC-cie. Jestem oldschoolowcem.
Kurde, bo ja właśnie... Ja właśnie nie mam PC-ta, wiesz, bo kiedyś zawsze grałem na PC-cie, teraz już nie mam, mam PlayStation, ale nie gram na tym FIFA, gram tylko czasem tyle, nie? Leży to tam.
Rozumiem.
Parę razy chciałem sprzedać, ale jakoś nie mogę się zebrać. Dobra, ale wróćmy od tej FIFA i Mafii do
Dobra.
Mafii koncertowej, do grania troszeczkę, myślę, związanego z troszeczkę większym skokiem adrenaliny. No bo zdarzało ci się grać koncerty przy wyprzedanym stadionie, z tego co widziałem. Tak jak ci wspomniałem wcześniej, ja muzykę też robiłem, skala zupełnie inna, nie ma co w ogóle porównywać, ale zdarzało mi się grać koncerty supporty, co prawda, ale było tam chyba najwięcej, myślę, przepraszam, jakieś 600-700 osób i wiem, że to już jest na tyle duży tłum, że no, powoduje takie bardzo specyficzne uczucie. Jak jest w momencie, kiedy jest kilkadziesiąt tysięcy ludzi?
Wiadomo, że jest przez chwilę high i jakaś taka adrenalina, trochę stres. Może nie trema, ale jest jakaś taka, coś się z tobą dzieje w środku.
Czy taka ekscytacja, nie? To...
Tak. Co jest równocześnie przerażające, jak i bardzo napędzające. Natomiast ja zawsze tu odpowiadam na to pytanie, że to To dosyć szybko mija i dosyć szybko idzie się z tym oswoić. Głównie przez to, że to mam trochę inną rolę na tym wydarzeniu. I jasne, stoję na tej scenie, która czasem jest z boku, czasem na środku. Natomiast jestem po prostu częścią większej ekipy, która pomaga gwieździe, głównej gwieździe.
Gwiaździe, gwieździe.
Jest 8 rano, <laughs> wybaczcie.
The Pan, The Pen, gwieździe, gwiaździe.
Dokładnie, gwieździe, gwiaździe. I
Frontmanowi, no wiadomo, o co biega. No nie?
I ta rola jakby drugiego rzędu sprawia, że ten ciężar tego wydarzenia jest o wiele lżejszy i bardziej znośny.
Jakby tak.
W sensie wiadomo, że to jest super wydarzenie, ale właśnie fakt jakiej rangi może sprawić, że to jest bardzo stresujące. Natomiast to nie jest tak stresujące, jak wszystkim się wydaje. Plus też my jesteśmy do tego, po pierwsze super przygotowani, po drugie jakby dochodziliśmy do tego jako zespół, jako towarzyszący Dawidowi wiele lat. To nie jest tak, że nagle ktoś tam nas, wiesz, umieścił na typu z tygodnia na tydzień, tylko graliśmy coraz większe, coraz większe, coraz większe rzeczy, aż w końcu jakby pojawił się jeden stadion, później 3, później 7 i tak dalej. Więc my już jakby to jest jakby uzyskane wieloletnią pracą i robieniem coraz większych rzeczy, jak wszystko w życiu.
Jasne.
Więc ten przyrost był taki dosyć po prostu naturalny.
Okej. Jeśli chodzi o produkcję, współpracę, którą byś wymienił jako taką główną? No bo producentem też jednak jesteś na co dzień.
Tak. No, chyba takim największym kamieniem milowym w mojej karierze <clears throat> producenckiej był Dawid Tyszkowski, który przyszedł, wiesz, znikąd, a urósł do rangi dosyć dużej gwiazdy. I potem jakby dużo drzwi mi się w życiu otworzyło jako producentowi i ta kariera studyjna bardziej się zaczęła rozwijać.
Okej, bo studio ty masz swoje?
Mhm.
Okej, czyli masz swoje studio. Dobrze, teraz wrócimy już od tych współprac do ciebie i bardziej do może no teraz ja znowu się przywiesiłem, gwoździa programu.
Gwoździa, gwoździa.
Gwoździa programu, gwóździa, nie wiem, dlaczego mogłem tak pomyśleć w ogóle. In Rainbows. I pierwszy raz miałem okazję wysłuchać tego właśnie na winylu i od razu mi się mega spodobało. Jakby całe to brzmienie. Rozumiem fenomen tego zespołu na pewno. Ale jakby ja jestem całkowicie pobocznym fanem, nazwijmy to tak.
A ty, myślę, jesteś człowiekiem, który, jeśli chodzi o profesję, jest całkowicie przesiąknięty muzyką, więc w związku z tym chciałbym usłyszeć od ciebie tutaj taką krótką recenzję tego albumu, charakterystykę. Co byś mógł o nim powiedzieć, jak on na ciebie wpłynął, jako na człowieka, jako na artystę, czy wpłynął?
Tak. To jest, w sensie, kiedy zadałeś mi pytanie o płytę jakąś ważną dla mnie, o której chciałbym porozmawiać, to ta odpowiedź, że to będzie In Rainbows, mi się wygenerowała automatycznie, typu w 3 sekundy. Ta płyta, wydaje mi się, że w jakimś stopniu bardzo mnie ukształtowała właśnie muzycznie. Co prawda, kiedy ona wyszła, to ja miałem 19 lat, więc to nie jest jakby mój wstęp do muzyki, ale ta płyta na pewno ukształtowała mnie jako artystę. Ona mnie w ogóle wpuściła do świata Radiohead. Słyszałem o tym zespole wcześniej, jakby miałem wiele podejść, bo już dużo znajomych mówiło, ej, jakby posłuchaj ich. Ja ich słuchałem, ale totalnie jakby nie mogłem tego załapać, a ta płyta była jakby rozdmuchała mi wszystkie chmury wokół tego zespołu i nagle po prostu doznałem. O, jakieś objawienie nastąpiło w mojej głowie i stałem się ultrasem zespołu Radiohead, więc ta płyta mnie wprowadziła do tego dziwnego świata, który kocham do dzisiaj. I faktycznie ukształtowała mnie jako Patryka. Myślę, że każdy, kto zna Radiohead i zna moją twórczość, jak widzi tę zależność, widzi, że jak dużo przemycam tej Radioheadowości w swojej twórczości. Nie czujesz, że rymujesz. No i co? Płyta sama w sobie taka dosyć ważna dla tego zespołu, bo jest
To chyba siódmy, tak? Siódmy album studyjny?
to jest chyba siódmy album.
Tak.
Aż tak story nie sprawdziłem
Znaczy nie, ja sobie, wiesz, na Wikipedii sprawdziłem, tak, że to jest jakieś podstawowe info zupełnie.
Ja nie wchodziłem na Wikipedię, ale możliwe, że siódmy.
Ale chciałem zabłysnąć, wiesz, siódmy album.
O, siódmy album brytyjskiej kapeli.
Tak, jakbym co najmniej znał sześć poprzednich.
<laughs> Natomiast chodzi o to, że to jest taki pierwszy album po trzech bardzo takich gęstych, elektronicznych, bardziej eksperymentalnych albumach, a to jest taki, ja lubię mówić, że to jest taka pierwsza popowa płyta Radiohead.
Okej.
Taka, to są jakby wrócili do pisania normalnych piosenek, w których jest, nie wiem, refren i zwrotka. Że to jest taka bardzo... I zawsze jak z kimś rozmawiam o Radiohead, to mówię, że to jest jakby idealna płyta właśnie do wprowadzenia, że jeśli to ci się nie spodoba, to najpewniej już nic ci się nie spodoba od nich. No i co, jakby jest, no dla mnie to jest arcydzieło, takie szyte na miarę, kurczę, nie za długie, nie za krótkie.
Z przepięknymi harmoniami. Oj, no mogę się tutaj zachwycać i zachwycać, nie?
Dawaj, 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 śmiało, no to walczymy.
O to walczymy. Nie no, nie będę teraz takim, wiesz, dziadem w fotelu, który... To jest dobra płyta.
Ja pamiętam tutaj kilka razy też zawsze dostaję pytanie w pakiecie, wracając jeszcze do tego, co ci powiedziałem wcześniej, że się ludzie pytali o Radiohead, to zawsze też zapytują przy okazji, znaczy nie zawsze, ale kilka razy właśnie zapytali przy okazji, czy Portishead.
Mhm.
I tutaj wróciłbym do ciebie, bo przeczytałem, że miałeś przygodę sceniczną z artystą Portishead.
Tak. To jest coś, o czym ja w ogóle często zapominam, bo to się wydarzyło bardzo dawno temu, ale faktycznie miałem okazję grać koncert z Adrianem Utleyem, czyli jakby liderem Portishead, tutaj w Krakowie na Sacrum Profanum. Graliśmy takie dzieło z muzyki współczesnej In C. Każdy z nas dostawał chyba tam, nie wiem, powiedzmy 20 ileś motywów, riffów, które trzeba umieć zagrać. Natomiast koncert polega na tym, że siedzieliśmy chyba w 30 gitarzystów w takim półkolu i chodzi o to, że każdy może zagrać ten motyw ile razy chce i kiedy chce i kiedy tylko chce może przejść do następnego, ale cała zabawa polega na tym, żeby się słuchać nawzajem i wiedzieć, kiedy jakby ten progres następuje. Generalnie jakby po prostu no typowy koncert na Sacrum Profanum, ale byłem mega zestresowany, bo i na początku w ogóle odmówiłem, bo po prostu dostałem nuty, a ja nie znam nut.
Mhm.
I jakby odpisałem jakby, słuchajcie, to jest piękny pomysł, ale ja po prostu nie wiem, co tu jest napisane, jakby nie, ja tego nie zagram, bo nie umiem. Natomiast oni mnie strasznie, oni, czyli organizatorzy festiwalu, strasznie mnie namawiali, żebym się zgodził i się zgodziłem i to było wspaniałe doświadczenie, bo też sobie trochę odczarowałem tą swoją nieumiejętność znania nut.
Okej.
Po prostu jakby kolega mnie przygotował i mnie tego nauczył, tak chłopski rozum.
Dobra.
Ale faktycznie jakby no dzieliłem scenę z Adrianem Utleyem z Portishead i to jest...
Ale widzisz, to jest coś wspaniałego, co udało nam się odkryć, że nie znasz nut, w sensie, że nie znałeś, ale dalej nie znasz.
Dalej nie znam.
Ja kiedyś, już sobie nie przypomnę nazwiska, ale byłem na takich warsztatach muzycznych. Jest taki artysta kanadyjski, Deadmau5 się nazywa.
No jasne, znam.
I właśnie ten ktoś, już nie pamiętam, kurczę, to była jakaś postać taka znana w polskim rockowym świecie, ale już mniejsza z tym, ale właśnie on też mówił o tym, że Deadmau5, że kiedyś było chyba nawet na YouTubie, czy gdzieś tam było nagranie, jak Deadmau5 był gdzieś przy okazji rozdania jakichś nagród poproszony o zagranie na keyboardzie czegoś z nut i koleś też totalnie jakby popatrzył i że on w ogóle nie wiedział, bo to jest, widzisz, zabawne, znaczy zabawne. Sorry, że ja tak z góry założyłem, ale założyłem tak, że jednak jesteś samoukiem.
Bo jestem, oczywiście.
Bo jesteś.
Tak. No, Tak, ja po prostu dostałem kiedyś gitarę i się na niej uczyłem. No nie mogę powiedzieć, że z internetu, bo kiedy ja zaczynałem, to jeszcze nie było tak dużo filmików na YouTubie. YouTube nie był w ogóle tak popularny, a już nie było, nie wiem, Instagrama i tak dalej. Po prostu dużo grałem i dużo wymyślałem, dużo łapałem na słuch. Byłem tam może miesiąc, dwa, trzy na jakichś takich korepetycjach z gitary, że chodziłem do innego gitarzysty i on mnie dużo nauczył. Natomiast najwięcej po prostu uczyłem się wymyślając. I myślę, że w ogóle tak mogę powiedzieć o całej swojej karierze, że zarówno grania na instrumentach, jak i produkcji, ja tego wszystkiego nauczyłem się po prostu robiąc tego dużo sam w swoim pokoju, robiąc swoje rzeczy i dzięki, jakby w taki sposób gdzieś wykreowałem swoją postać.
Tak, ja myślę, jestem pewien, że to jest właśnie klucz jakby do tego, żeby robić coś na wysokim poziomie, to nie pójść automatycznie, nie starać się chyba nastawiać, że pójdziesz do szkoły i tam cię tego nauczą, no bo to jest No właśnie, nie?
Tego się nie da przeskoczyć.
Musisz to kochać, musisz w to iść sam.
Myślę, że każda czynność, którą chcesz jakby zmasterować, wymaga iluś tam nastu tysięcy godzin robienia tego. Jakby nie, najlepszy kurs, najlepszy nauczyciel ci tego nie da, co po prostu żmudna praktyka. I myślę, że to jest klucz. A żyjemy w szybkich czasach i ludzie często są niecierpliwi, więc wydaje nam się, że uda się w jakiś sposób przeskoczyć i posiąść jakby, wiesz, tę wiedzę. Natomiast dopóki ktoś nie wymyśli takiej technologii jak w Matrixie, gdzie po prostu wgrywasz sobie skill w komputerze, no to po prostu trzeba to powtarzać.
Ja mam nadzieję, że nie Mam nadzieję, że nikt nie wymyśli takiego
Ja też mam nadzieję, bo to już będzie koniec wtedy świata.
Dokładnie, to by nas zniszczyło jako społeczeństwo, myślę. Dobrze, Piotrku. Wracając jeszcze tak pod koniec do Radiohead i do In Rainbows. Powiedziałeś już, że jest to taki zespół jeden z najważniejszych i ta płyta jest jednym z najważniejszych dzieł. Jesteś w stanie mi wymienić jeszcze powiedzmy dwa, trzy zespoły, które dla ciebie miały też jakieś takie duże znaczenie? Które wpłynęły na rozwój ciebie jako artysty?
Tak. Nie wiem, czy to będzie jakby w rankingu drugie i trzecie miejsce.
Nie musi być chronologicznie.
Ale z jakiegoś powodu pojawił mi się tutaj zespół w głowie Air, czyli francuski duet. I nawet zastanawiałem się, czy tej płyty ci nie podać.
Któreś z nich, ale no finalnie padło na Radiohead. Że lubię bardzo Air i wydaje mi się, że oni też dużo mi coś zmienili w głowie. Lubię ich za ich wrażliwość, za delikatność. I też mi się pojawił Bon Iver. Co prawda już go tak nie słucham dużo jak kiedyś, ale był taki moment w moim życiu, gdzie bardzo dużo słuchałem w ogóle songwriterów i lubiłem taką muzykę w formacie gitara plus człowiek i koniec, a właśnie Bon Iver zmasterował ten image idealnie, więc może tu, ale no ja w ogóle się mało nad tym zastanawiam, w sensie nie umiem tak z automatu odpowiedzieć na takie rzeczy.
Nie, luz. Ja dlatego.
Może Myslovitz, w sumie dużo słuchałem Myslovitz.
O, widzisz, to ciekawe.
A jest jakby duża koneksja między Radiohead a Myslovitz, myślę, że oni tam też tego słuchali sporo, więc.
I tutaj nasz patriotycznie, lokalny patriotyzm tutaj można powiedzieć, bo za nas.
Oczywiście, oczywiście. Ja się z tym nie czaruję, też dużo, często słyszę, że mam głos podobny do Rojka, czy manierę. Absolutnie temu nie zaprzeczam. Myślę, że Myslovitz też mocno mnie ukształtowało.
Okej. Dobrze, jeśli chodzi o twoją twórczość, czy coś jest w nadchodzących planach? Możesz nam coś zdradzić?
Nie, nie jest.
Nie jest. Odpoczywasz i będziesz grać w Mafię 3.
Dokładnie tak.
Dobrze. Bardzo ci dziękuję za rozmowę. Dzięki za to, że wpadłeś, podzieliłeś się spostrzeżeniami i mam nadzieję, że będziesz nas odwiedzał, a że twoja twórczość, jak sobie odpoczniesz, posłuchasz co, Boże, pograsz sobie w tą Mafię, to jeszcze nas czymś zaskoczysz.
Dziękuję. Jasne.
Dzięki wielkie.
Dzięki.